Witam na drugim nagraniu. Dzisiaj mam trzy saszetki Darkness Ablaze. Tak wygląda pierwsza, druga i trzecia. Na jutro zostawiłem sobie dwie z Charizardem. Dobra. Czas zaczynać. Może tak postawię tutaj. Tutaj widzicie ładny zestawik puszek, jeszcze czekających na otwarcie. Shining Fates. Otwieramy pierwszą. I tym razem zobaczymy, czy równie będzie interesująco. O, tak jak mówiłem w poprzednim nagraniu, ten kod może zwiastować szczęśliwe ułożenie kart. Każdy szczęściu dopomoże, każdy dzisiaj wygrać może. I lecimy. Energia. O, i już, już widać, że mamy coś ciekawego. Tutaj nie wiem, czy widzicie, jak bardzo się błyszczy ta karta. Dwie ostatnie będą naprawdę nie, chyba niesamowite. Lecimy. Nie wiem, czy będzie ostrość dobra. O, może tak przyciągnijmy trochę obraz. Ojej. Dobra, tak. O, i mamy reverse holo. Tak wygląda. I trainer, piękny trainerek wyszedł. Pierwszy raz też mam coś takiego. Piękna sprawa. Ładnie wyśrodkowane wszystko, bez wad jak na razie. Zbliżymy. Dobra. Tak wygląda. Popatrzymy sobie na numerek sto osiemdziesiąt osiem ze stu osiemdziesięciu dziewięciu. Piękna karta. Zaraz powędruje do woreczka. Ok, to odkładamy. Następne, następna saszetka. I znowu jasny kod. O proszę. Tym razem może również będzie niespodzianka jakaś wielka w środku. Dobra, na razie zrobimy tak, żeby nie widać było, ale, ale popatrzcie, co tu mam, popatrzcie, popatrzcie, jest, już coś jest. Fajnie, dobra, ogień. Ktoś mi powiedział w internecie, znaczy ktoś mi, yy, przy pewnym nagraniu słyszałem, że ogień zwiastuje zawsze dobre karty. Może tym razem będzie tak jak trzeba. Trainerek, trainerek.
Owieczka, wkurzony pies. Co to jest? Tauros. Widziałem holografo, holograficzne z nim, rewersy holo, bardzo ładne. Dobra, idziemy. O! Mamy rewersik jeden. Tylko coś mi ostrości nie chce łapać ostatnio. Jest. Tak wygląda i... Wow! Piękny okaz! Też pierwszy raz trafiłem na coś takiego. Ale jaja. Piękna karta. Zobaczcie. Jest, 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 jest. Ale kolory. Piękny okaz. Czyli już mamy dwie, ale przynajmniej cztery powiedzmy, ale dwie takie już naprawdę rzadkie. Postawię je tutaj może. O dobra, widać, widać. I ostatnie. Z dziką stonogą. I lecimy. Nie lubię rozrywać saszetek, wolę je obcinać. Wtedy to wygląda jakoś bardziej porządnie. O, i tu mamy ciemny kod. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Tym razem może nie być tak ciekawie. Raz, dwa, trzy, cztery karty do przodu. Uwaga. A może coś zdradzę? Może, może wysunę ostatnią. Aj, chyba nie będzie za ciekawie. Dobra, lecimy. Trzy glizdy. Co to jest? Tu mamy trybiki. Owieczka. Uwaga, to jest rewers. Widać, jak ładnie się odbija. I ostatnia zwykła karta.
No, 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 no.
Czyli tym razem ten kod nie przyniósł nam szczęścia. Do zobaczenia następnym razem. Jutro, przypominam, będzie otwarcie tych oto Charizardków. Może tym razem się poszczęści.